Jotam miał 25 lat, gdy objął rządy i przez 16 lat panował w Jerozolimie. Jego matka miała na imię Jerusza i była córką Sadoka. Czynił on to, co podobało się Panu, podobnie jak jego ojciec Ozjasz. Nie wchodził jednak do świątyni Pana, ale lud pozostawał zepsuty. On to właśnie zbudował bramę górną w domu Pana, oraz przebudował znaczną część muru Ofelu. W górach Judy zbudował miasta, a pośród lasów twierdze i warownie. Podjął walkę z królem Ammonitów, pobił jego poddanych, a oni złożyli mu w owym roku daninę w wysokości 100 talentów srebra, 10 tysięcy kor pszenicy i 10 tysięcy kor jęczmienia. Zapłacili też daninę w drugim i trzecim roku. Jotam stał się potężny, ponieważ kroczył drogami pana swojego Boga. Pozostałe wydarzenia związane z panowaniem Jotama oraz wojny i sposób, w jaki sprawował władzę, zostały opisane w Księdze Królów Izraela i Judy. Jotam miał 25 lat, gdy objął władzę i przez 16 lat panował w Jerozolimie. Kiedy Jotam spoczął obok swoich ojców, Pochowano go w mieście Dawida, a jego syn Achaz został po nim królem.